Hej moi drodzy, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, <coughs> przepraszam, mam taką rodzinkę linii. Fajnie, bo w końcu udało się skompletować całą rodzinkę. Mamy szczęśliwe linie, super linie, ekstra linie, mega linie. Wkład na cały odcinek to 38 zł. Trzymajcie kciuki, żeby jak najwięcej wpadło. I co, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z odcinkami. Teraz idziemy po 800 subskrypcji i będzie konkurs, jak osiągniemy te 800 wymagane. Dobra. Idziemy, mamy wpierw szczęśliwe linie z numerem mamy 56. Drapiemy. Szukamy linii po prostu. W każdej szukamy linii. Mamy tak truskawkę i księżyc. Jest księżyc. Nie naddrapywałem, bo ja te linie szybko drapię. Czekajcie, zmienię sobie drapak, żeby was nie oślepiać. Truskawka, księżyc. Nie widzę. Serduszko dla was, kochani, i winogrono. Serduszko dla wszystkich was widzów. Dla wszystkich z kanałów zdrapkowych, za to, że wchodzą do mnie wszyscy, że wchodzicie i kanały zdrapkowe, i widzowie. Dobra, staram się odpisywać na komentarze. Staram się również odwdzięczać, ale to różnie z tym bywa, bo wiadomo jak to z tym czasem. Ale naprawdę staram się. Ok. Banan, jabłko. Mamy banany. Banan. Banan. Jabłko. Korona i podkowa. Jest korona. Tutaj jest korona, tu tylko gruszki brakuje. Korona. Ok. No, ciekawy jestem, czy się uda coś wydrapać, czy znajdziemy jakąś linię. Słoń, pik. Tu dwa słonie. Słoń. I ok.
Cytryna i kwiat. Kwiat. Tu jest kwiat. I chyba wszystko. Sakwa oraz tęcza. Tęcza jest sakwy, nie widzę. Arbuz. Gwiazda. Jest arbuz. I tyle. Dzwon i śliwka. Mamy dzwon i wszystko. Oraz ostatnie mamy ananasa i garnek. I chyba będzie pusto. Tutaj jest dzwon jeszcze, tu garnek. Ale to niestety jest pusto. Trochę zabrakło. Dobra, mamy różne kontrolne. Ja jednak muszę wziąć make-upowski drapak, bo ten mój jest bardzo tępy. Nie dam rady. Teraz mamy super linię z numerem 27. Biedronka i diament. Myślę, że wszystko ładnie widać. Biedronka i diament. Więcej nie widzę. Sakwa, księżyc. Sakwa, księżyc. Nie ma? No nie widzę. Idziemy dalej. Mamy popcorn i dzwon. Dzwon jest. Jeden, drugi. Popcornu nie widzę. O, jeszcze jeden dzwon, trzeci. Okulary, kwiat. O, tu mamy kwiaty. I tutaj okulary też są. I jeszcze jeden kwiat. Czapka podkowa. Czapeczka jedna, druga jest podkowa, brakuje monety. I jeszcze jedna czapeczka. Rower, rolki.
Tutaj jest rower, arbuz, motyl, jest tutaj motyl. Mamy arbuza i motylka, i kolejnego arbuza i motylka, jeszcze jeden arbuz, no trochę dali. I jeszcze to parasol, ptak, jest parasol, ptak, <clears throat> dwa ptaki, balony krab, jest krab, są i balony, klucz, klucz i łódź, jest łódź, jest tutaj łódź, tutaj mamy łódź i tutaj, ok. Ostatnie lody i wiatrak i co, i chyba pusto. Lody, wiatrak, wiatrak. Chyba pusto, zobaczymy kontrolne. Tak jest, są różne, no nieładnie. Oj, nieładnie. Zostały dwie linie, te najdroższe. Zacznijmy od ekstra linii. Mam z numerem 14. Biedronka, leżak, Biedronka, leżak, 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 Biedronka, leżak i chyba to wszystko. Rolki diament, są rolki, tutaj rolki, rolki, rolki. O, dwa diamenty mamy. Są te symbole, tylko no na razie nie układa się. Korona, klucz. Jest korona. Jest klucz. No tutaj diamenty pominąłem. Dobra. Podkowa, motyl.
Podkowa, motyl. Tu mamy motyla. Podkowę, <laughs> przepraszam. Ok. Arbuz, gwiazda. Arbuz, gwiazda. Jest arbuz. Mamy kolejnego arbuza. Jest. Dobra. Łódź i słoń. O, tutaj mamy trzy słoniki. Ciekawe, czy przyniosą szczęście. Na razie się nie układa. Dobra. Czapka, sakwa. Jest czapka. Czapka. Sakwa. Kolejna czapka. I jeszcze jedna czapka. Parasol, lody. No chociażby jeden zwrot to już by cieszyło. Lody. Lody. Kolejne lody. Byłoby na kolejny draping. Dobra. Chyba wszystko. Kości, klapki. Są klapki. Klucz był. Klapki. Klapki. Ok. Kwiat, balony. Jest kwiat, kwiat. Balony. No, coś mi się wydaje, że chyba nie. Dobra, chyba nie tym razem. Krab, popcorn. Jest popcorn. Jest popcorn. Jeszcze tutaj na dole mamy popcorn. Dobra, kolejne. Rower, cytryna. Cytryna. Rower.
Jest rower, jest popcorn jeszcze. I okej. I ostatnie dwa symbole. Wiatrak, piłka. Czy to coś daje? Jest piłka, jest piłka. No niestety nie widzę, żeby coś się utworzyło. Zobaczymy kontrolne. Chyba same puste kupiłem. Dobra. I co? Ostatnia deska ratunku. Moje ulubione mega linie. Mam z numerem 9. No zobaczymy. Ostatnia dziewiątka od Justynki ładnie się spisała. To może i teraz coś będzie fajnego. Biedronka, naszyjnik. Kto nie widział odcinku, gdzie otwierałem paczuszkę wygraną u Justynki z kanału Zdrapką Misia, zapraszam. Zdrapka mega linie piękna mi się trafiła. Ups, nie, pomyliłem się. Naszyjnik Biedronka. Nie mówię nic, bo potem źle drapię. Naszyjniki Biedronka, nie widzę. Kokos, flaming. Jest flaming, kokos. Tutaj jest naszyjnik. O, musicie mi wybaczyć te pomijanie. Dobra. Ananas sakwa. Ananas sakwa. Gdzie te ananasy, gdzie te sakwy? Nie widzę. Coś słabiutko z tymi symbolami. Lody klucz. Mamy lody. Lody klucz. Tutaj jest klucz jeden i klucz drugi. Serce popcorn. Tutaj jest popcorn. Tutaj mamy serce. Jest popcorn.
Popcorn. Popcorn. Kolejny popcorn. Serce, serce, popcorn. Serce i popcorn. No, zobaczymy, co dalej wyjdzie. Diament, liść. Jest tu diament, jest diament. Diament, liść, jest diament, kolejny diament. Liści chyba w ogóle nie widziałem. Tak jest. Dzwon i klapki. Klapki. Dzwon. Serce było. Dzwon. Dzwon. I tutaj tęcza, piłka. Jest piłka. Kolejna, kolejna. Mamy i tęczę. Ok. Prezent, gwiazda. Jest gwiazdka. I prezent. No to żółwia na przykład dajcie. Jest prezent, jest dzwon jeszcze pominięty. Masakra. Gwiazda. Gwiazda. Linie chyba nie dla mnie są, bo tak pomijam. Cytryna, rower. Cytryna. Rower. Rower. Cytryna. Cytryna, cytryna. Tu prezent. Tu cytryna. Cytryna. Ok. Motyl. Winogrono. Motyl. Jest i winogrono. Jest i winogrono. Winogrono. Pierścień, moneta.
Dobra, pierścionek tutaj jest. No nie widzę, żeby się coś układało. Zegar, łódź, no zegara w ogóle nie widziałem. Łódź jest. Ale to nic nie daje na razie. No i ostatnie dwa symbole jest korona i kośki. Chyba będzie pusto. Chociaż nie, bo tutaj nie było podkowy. Cytryna była. Korona, kośki. Kośki. Kośki tu, cytryna była. Kośki. No niestety. Tutaj no mamy pusto. Niestety dzisiejszy odcinek na ogromnym minusie 38 wydałem, 0 wygrałem. No trudno, czasami i tak bywa. Lotto to co dało, to dało. Teraz musi pozabierać. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Na razie, cześć.